O! O.
To będzie na związanie gospodarza. Nie będzie za krótkie.
Eee, Anielciu, ja myślę, że będzie dobre.
Przecież z niego kawał chłopa, to ze wystarczyło.
O, ja też ukręciłam takie dłuższe. Jak zgrabnie będę sztukować.
Prawda to tak. Wita co kobiety, wy jesteś tam młodsze, to bierz ta siatera pijanka gospodarzowi. Anielciu, naodkładałaś bodaj jakich ładniejszych głosów?
Oj,
Bliźniatek nawyciągałam.
Zosia, trzeba było tego wcale nie brać.
A czego?
Bo jest kiedy bliźniaty urodzisz.
Aleś ty mądra, jak Maćków kot.
Zosia, idź do Marysi, bo jeszcze wypadnie z choinki.
No leć, no leć.
Idę, idę.
No.
Widzita? Michałowo się wleku.
O, prawda.
A szczęść Boże na robotę.
A Panu Bogu oddaję.
Niesę wuma kwiatków do wiōnka.
O, Bóg zapłać za kwiotki.
Oj, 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 jakie śliczne kwiotki, Michał.
A gospodarz to my zezwolili, żebym se na ich polu kłosy wyzbierała. To jak? Nie będzie tam mieli nic przeciwko?
Oj tam, babko, zbierojcie se, zbierojcie. My przecie już żeśmy zakończyli ząć. No, no.
Zbieroj ta, pomóż te dziewusecki, zbieroj ta.
Mamo, to może byśmy se teraz obiad zjedli, co?
Co? Oj, ci powiem, dziecko, że po skończonej robocie to nawet się i ze smakiem zje. No.
No, Zosia, leć przynieś kanka i kosyk spod miedzy.
No. Odsuń ta nosia trochę.
Marysie, to dawajcie do kupy, to ty z Zazji.
No, dawajcie, dawajcie, Pawulko, wyciągajcie ju. My się nie śpi. No.
Chodź, Jagosia, tutaj całą kępę kłosów znalazłam.
Oj, dziewuski, dziewuski, nie ruszaj ta tych kłosów. Nie, bo to myśmy zostawili na koza. No.
Jagosia, Magdusia, siadaj ta se tu. Kele dziewusek, to ty z Zazita. A, babko, gdzie wy tam jesteście? Przysiądźcie i wy, to ty się posilicie.
A Bóg wuma zapłać, przycupna se i jo.
No. Chodźcie, siadajcie gdzie sy, babko. Ja to se snopek podłożę. Kolaniska bolu. No.
A po co się kłosy zostawia na kozę?
Oj, dziewuski, odkąd pamiętam, to się ostatnio kampa zyta zostawił na polu, a na przyszłoroczny urodzaj, a i do mysów. O, mysy, mysy, któros mysy, nie idź ta w stodole, przychodź ta w ta koza na pole.
No powiem wuma, że u nas w stodole to mysów nie ma. Mój Wojciech to umie przygotować za pole, żeby mysy nie weszły. W każdym rogu za pola kładzie duży kamień. Z lasu przywozi zielonych jałowców i gałęzi z chojoka. Układa ścisło na ziemi jeden kiel drugiego i mysów nie ma.
Wiesz tak.
O!
Oj tam, Wojciechowo, mój Maciej ty se robi taki poddany. Ale słuchaj, ta kobiety, jaki są prześpiesny.
O,
Tak, łun jak jedzie po pirsu fura zyta na pole, to patrzoj ta do nikogo się nie odzywa.
Nie.
No, nawet do konia nic nie godo. No, dopiero jak se wróci do stodoły, pierwszy snopek se zwróci na klepisko, e, to wtedy przepowiada. A go se tak. To do gastwa, to do gastwa. Powiem wuma, że tych mysów nie za wiele.
A jo to zatykam psa polem, wianuski z Łoktawy albo palmę wielkanocną i z mysami daj spokój.
o, może i tak.
Macka przychodzi z nienacka.
Mhm.
No.
Oj, babciu, przecież nasza Anielcia jest za biedno do Wojtka.
Co znowu? Oj tam.
A Jagusia Walercyna to jeszcze bidniejszo i już się za ni.
Jagusiu, od ty bidy to coś za prądko brzuch rośnie.
Słuchaj, ta jak się nie myśli głową, tylko tu drugą połową, to nieraz i tak się wydarzy. No. Tak jest. Nie już dzień dnia przychodzimy i odrobimy. No. A wy?
Wy to odrobiota, a ja to se przysłam na zarobek.
No. Tak?
Widziałam na jarmaku w Adamowie takie śliczne salinówki, korale, a to se kupię.
Tak? Och, jak się wysypuje cymysówka, no, no.
O,
Zosia, a idź se umyj te giery w rzyce. Jeść nie można, bo tak ci śmierdzą.
Przecie na niedzielę żem się myła.
O, na niedzielę, ciekawe na którą, ześ ten obiad samą placek wsadziła. Idźcie, mamo, do kanki, bo numa to już...
W naszej kance już pusto, no.
No. Chodź, Jadwisiu, ci pokażę, jaki śliczny ptasek się w ty kozie schował.
No, leć ta łobocta, łobocta, no.
Bocta jaki ładny.
O, kobieta.
O, będzie numa się w przyszłym roku ślicznie zboże rodzić.
Tak.
Jarecko, maluś, kierunski most, maluś, kierunski most, zostałaś dalecko. Chociaż ją została, nie będę płakała.
Bo by mnie od płacu, bo by mnie od płacu główecka bolała. Znijcie, dziewki, znijcie, Macieja sia wzycie, jak zytko dozniecie, jak zytko dozniecie, Jasia se weźmiecie. Znijcie z wiarecki, do pan Gołałecki, a pani do piwa, a pani do piwa będą dobre żniwa. Szeroko wrota, bo tutaj idzie wiejska robota. Plon niesiemy, plon w gospodarza dom. Otwierajcie nam nowe wierzeje, bo już na polu kłos się nie chwieje. Plon niesiemy, plon w gospodarza dom. Wychodźcie do nas już na ganeczek, aby przyjmować od nas wianeczek. Plon niesiemy, plon w gospodarza dom.
Pochwalony Jezus Chrystus, gospodarze.
Na wieki wieków.
Gospodarzu, pochylcie się. Niech wam włoza na wasa głowa tan wianek uwity ze złotych, bonum tak cennych i drogich kłosów. Gospodarzu, pamiętajcie, żeby se tego wianka nie zniszczyć. Powieście go sobie, ło, w chałupie najlepiej, na honorowym miejscu. Niech on tam se wiści aż do przyszłych żniw.